Cześć kochani, tu Agnieszka, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców kosmetycznych września. Mam zarówno pielęgnację, jak i makijaż, odkrycia, totalne odkrycia dla mnie i rzeczy, które mnie zaskoczyły w pozytywny sposób, zdecydowanie. Także jeżeli jesteście ciekawi, co mi się sprawdziło, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawcie kciuk w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, śledzić mnie na Instagramie i jeśli tylko pojawia Wam się opcja podbicia filmu, to bardzo Was proszę o podbicie. Także zaczynamy. Jak zawsze zaczynamy od pielęgnacji. I dzisiaj zaczniemy od płatków pod oczy, bo płatki pod oczy to był taki wrzesień to był taki czas odkrywania fajnych płatków pod oczy dla mnie. Nie ma ich tutaj może jakoś wiele różnych rodzajów, ale pierwsze, które chcę Wam pokazać, to są płatki, które wylądowały na drugim miejscu moich ulubieńców, a ja jestem bardzo wymagająca, jeżeli chodzi o płatki pod oczy. Na pierwszym miejscu są Heimisze z Tea Tree chyba, albo zieloną herbatą. Nie drzewem herbacianym, z zieloną herbatą, tak mi się wydaje. I różane. To jest moje pierwsze miejsce. To są najlepsze po prostu płatki, zwłaszcza ta zielona wersja, która rzeczywiście rozjaśnia jakby nie przebarwienia, tylko skórę pod oczami. A tu jest moje odkrycie. To jest marka mixsoon. Ona swego czasu była dosyć wiralowa dzięki ich takiej chyba esencja, to się nazywało nie serum, tylko esencja z fasolą. I wszędzie było pełno tej esencji. Ja tę esencję, nie pamiętam czy kupiłam, czy dostałam od YesStyle'a, ale w każdym razie używałam jej, u mnie się nie sprawdziła, jakby nic nie dawała, była nieprzyjemna, niefajna, więc no niekoniecznie, chyba nawet część sobie zużyłam do ciała, tak zmieszałam z jakimś balsamem czy z czymś, ale swego czasu zamówiłam płatki pod oczy i one są z tej samej serii, Bean Hydrogel Eye Patch, czyli właśnie z serii fasolowej. Słuchajcie, jakie to jest dobre, jakie to są dobre płatki. One dosłownie są prawie tak dobre jak Heimisze. Znaczy dla mnie Heimisze są dobre. Ja wiem, że dla każdego co innego, więc dla kogoś mogą być niedobre, wiadomo. Ale dla mnie, no wypowiadam się o tym, co jakby ja przetestowałam, co mi się sprawdza. I tu mamy tą fasolę znowu i płatki są, ja tutaj mam dosłownie jedną parę albo dwie pary, żeby Wam pokazać. Tak. Płatki są takie prześwitujące, jest dużo esencji, esencja jest gęsta, więc tej esencji jakby nabieramy na ten płatek dużo, kładziemy pod oczy i to się tam wchłania. Praktycznie w ogóle nie spływają, gdzieś może na początku trochę spłyną, ale przez tę gęstość tej esencji właśnie nie jest tak, że ciągle musicie je poprawiać i szybko jakby dochodzą do tego etapu, że po prostu są pod oczami i można je długo trzymać, można je trzymać, nie wiem jak jest na opakowaniu napisane, żeby je trzymać, ale można je trzymać naprawdę długo, z pół godziny, dwa, poczekajcie, Usunąć po 2 do 30 minut. Tutaj jest tak, ja muszę się Wam przyznać, <laughs> że kiedyś sobie o nich zapomniałam, bo one są bardzo komfortowe i trzymałam je półtorej godziny. I tak jakby jak ściągnęłam, to i tak nie było tak, że płatek był suchy i przyklejony do skóry, tylko wciąż była tam odrobina tej esencji i wciąż było to działanie. Ale, że tak powiem, to było na moje ryzyko. Natomiast po tym pół godziny one rzeczywiście już dają efekt. Troszeczkę rozjaśniają skórę pod okiem. Nie mocno i nie jest to efekt jakiś hipertrwały. Zresztą nawet bym nie chciała, no bo to jest w kształcie płatka, nie? <laughs> Ale rozjaśniają. Bardzo dobrze nawilżają skórę pod oczami. Jakby wypełniają te zmarszczki. I ja co rano robię płatki pod oczy i po prostu uważam, że są świetne. I już sobie zamówiłam drugą wersję, bo oni mają drugą wersję jeszcze z wąkrotą azjatycką bodajże, więc zamówiłam sobie drugą wersję, żeby ją przetestować. Świetne płatki, świetne. Także jak coś, to jest wielka polecajka ode mnie. One są na YesStyle'u i kosztują, widziałam ostatnio chyba za 13, tamte ceny się zmieniają, ale chyba za 13, czekajcie, bo mnie coś wokół swędzi, za 13-14 dolarów, coś takiego, nie wiem ile u nas w naszych sklepach, no ale na YesStyle'u zazwyczaj jest taniej, zresztą tam są świetne promocje. Na YesStyle'u jak zawsze macie tę zniżkę, którą dla Was kiedyś tam utworzyłam, 2 do 5% na hasło SL Insta i ona się łączy z innymi zniżkami, które tam się pojawiają, jakby co. Tak, to były jedne płatki pod oczy i tu mam drugie. Co do tego nie byłam przekonana, ja już nie wiem, one były jakoś nie tyle gratisowo, co jako jakiś taki glow up giveaway chyba, bo YesStyle ma na Instagramie i w ogóle na stronie glow up giveaway. To jest coś takiego, że jak robicie zakupy za 29 dolarów, to możecie sobie jakiś kosmetyk wybrać. I pamiętam, że chyba to właśnie było z Glow Up Giveaway, tak mi się wydaje. Zresztą oni mają dużo rozdań i tak dalej wszelkich. I to jest marka MARSHIQUE. To jest jakaś nowa marka na YesStyle'u i oni mają bardzo ciekawe płatki. Tu też są płatki pod oczy. Tylko że to nie są takie hydrożelowe płatki, tylko zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I tutaj część zużyłam, a część sobie zostawiam na wyjazd, bo one są bardzo, bardzo wygodne. Tak, widzicie. Tak, tu jest jedno, tu jest tak. To są takie płatki jakby na plasterku i one od spodu są trochę jakby taki klej. Przyklejacie je pod oko. I dlaczego Wam je pokazuję? Uważam, że są świetne. Na początku, jak użyłam pierwszej pary, to miałam takie mieszane uczucia, ale właśnie jak używałam kolejnych, tutaj kilka zużyłam i zostawiam resztę właśnie na wyjazd, stwierdziłam, że one są świetne, bo one działają trochę jak te kolagenowe maski na twarz czy pod oczy, że właśnie jakby robią się coraz cieńszy tam taki żelek pod tym plasterkiem, ten, który się przykleja i też ich się tak długo nie trzyma chyba, o ile dobrze kojarzę, już nie pamiętam, około 30 minut, no to nie, to tak samo.
I jakby to nie wysycha, ale robi się takie troszeczkę cieńsze z każdą minutą i jak ściągacie, to rzeczywiście też skóra pod okiem, mimo że to jest takie dziwne, takie bez sensu dla mnie trochę, bo jak dotkniecie tego płatka tej strony, którą macie potem położyć na skórę, to to jest takie kleiste. I tak miałam takie wrażenie na początku, że no dobra, przykleję sobie coś pod te oczy, ale to rzeczywiście, kurczę, też działa. I też nawilżają, też odżywiają, też wypełniają zmarszczki, też są bardzo fajne. One kosztują chyba 10 dolarów niecałe i tutaj mamy 18 par chyba. Tak mi się wydaje, że 8, czy 18 płatków. Kurczę, nie wiem, tak szczerze mówiąc, musiałabym policzyć. Zaraz zobaczymy, wyciągniemy. Zobaczymy, ile zużyłam. Mamy tak, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Czyli tak, czyli 18 płatków. 18 płatków, czyli to jest na 9 dni, o ile dobrze tu rozkminiam, ale wydaje mi się, że tak, więc generalnie wychodzi trochę drożej, natomiast są to świetne płatki właśnie na wyjazdy, bo raz, możecie to włożyć do bagażu podręcznego i jakby macie w saszetce, nie ma tutaj żadnego płynu, więc to nie jest w ogóle liczone jako płyn, można sobie wrzucić jak się chce. Tak przynajmniej mam nadzieję. Jeszcze zobaczymy to, jak będę <laughs> jechała na Sycylię, leciała na Sycylię. Ale tak mi się wydaje, no bo to tak jakby to są płatki bez żadnego płynu. Więc wydaje mi się, że właśnie na wyjazdy będą świetne, ale też dla osób, które nie znoszą, jak im się płatki zsuwają, a wiem, że są tacy ludzie, którzy jakby... Ja też jak płatki za bardzo zjeżdżają, to mnie też to irytuje. A tu macie płatki, które przyklejacie po prostu pod oczy i to nie jest jakiś taki mocny klej, żebyście, wiecie, nie myśleli, że to jest klej taki, że się jakby rzeczywiście jakoś strasznie przykleja. Nie, przykleja się, ale to nie jest takie, jakbyście miały klejem to wysmarowane, jak dotykacie sobie pod okiem, a jednocześnie one się pod tymi oczami trzymają i działają. Tutaj najbardziej się dziwiłam, że one działają właśnie, bo stwierdziłam, że to takie dziwne trochę, no ale chciałam je przetestować i działają. I oni mają płatki nie tylko pod oczy, ja sobie ostatnio zamówiłam płatki tutaj na te zmarszczki, ale mają też na żuchwę, mają też na szyję i tak dalej, więc dużo jest rodzajów tych płatków. Tak jak mówię, może jest to mniej trochę opłacalne, chociaż w sumie na te zmarszczki tutaj jest ich 60 w opakowaniu i kosztują 13 dolarów, więc 30 dni. No, a na pewno wygodniej takie naklejane się nakłada, niż jakbyście chciały tego typu płatki tutaj nałożyć. I też w tych płatkach można wszystko robić po prostu, nie? Tak naprawdę biegać, skakać, latać, pływać, w tańcu, w słońcu <laughs> wypoczywać, czy jakoś tak. Także też bardzo fajna rzecz. A teraz słuchajcie, mam do Was pytanie, bo mam jeszcze jedne płatki, ale to już nie są płatki, których używałam. Jeszcze ich nie używałam, ale może Wy używałyście, bo zastanawiam się, czy je otwierać teraz, czy jakieś inne zużyć, więc dajcie mi znać, bo się zastanawiam po prostu. Jestem ich bardzo ciekawa, ale mam jeszcze kilka takich opakowań, które powinnam zużyć.
Ale nie jest też tak, że terminy mnie gonią, powiedzmy tak. Czy używałyście tych płatków? Bo to jest jakiś viral też. Abib Collagen Eye Patch. Collagen Eye Patch, tak się nazywają. I to też są jakieś płatki hydrożelowe właśnie z kolagenem i różą Jericho Rose Jelly. Czy używałyście? Nie wiem. To akurat jakby mogłam sobie wybrać jedną rzecz tam z takiej puli. Co miesiąc można sobie wybrać, jak jest się influencerem, yesstyle'a. No i właśnie wybrałam te płatki pod oczy. Nie wiem, jakie są. Pojęcia nie mam. Jest bardzo dużo dobrych opinii. Także na razie ich nie otwieram. Jeżeli któraś z Was ich używała, to bardzo proszę o informację, czy są fajne, czy warto, czy jakby mam otworzyć jakieś moje ulubione <laughs> inne po prostu, a te sobie tam gdzieś zostawić. Lecimy dalej. Włosy. I teraz tak, zaczęłam używać czegoś, co usztywni, utrwali moje tutaj te odrastające paskudztwa z tej włoskiej grzywki. No już dotąd jest. To w marcu, pod koniec marca byłam chyba ciąć, albo na początku kwietnia, więc już mi parę centymetrów odrosło i już jakoś bardziej jestem w stanie to ogarnąć, ale dużą pomocą dla mnie jest właśnie to. I to jest coś, pytacie o te włosy, jak one się tak trzymają i tak dalej. No więc to. Umberto Giannini Texture Boost i to jest Volumizing Dry Texture Mist, czyli to jest dosyć ciekawe, bo to jest trochę jak lakier do włosów, trochę jak suchy szampon, ale to nie jest ani jedno, ani drugie, dla mnie przynajmniej, bo kiedyś próbowałam suchego szamponu, próbowałam też lakierów do włosów i to jest co innego. To jest właśnie takie trochę półsuche, ale nie zostawia żadnego białego niczego jak takie suche szampony. Dosyć ciekawe. Jak psikam na przykład i gdzieś mi na ręce napsika, to robią się takie chropowate lekko paznokcie, więc to trochę włosy wydaje mi się matowi, ale jakby utrzymuje te włosy w miarę, a moje włosy nawet, słuchajcie, lakierem takim mocnym, tym, kurczę, nie pamiętam, takie zielone tafty i z czerwonym, to jest chyba, nie wiem, czy jakiś extra strong, czy jakiś strong, coś takiego, to moje włosy jakby wytrzymują 10 minut i jakby nie było żadnego lakieru na włosach. A to sobie radzi dużo lepiej, dużo dłużej moje włosy po prostu jakby są ujarzmione, zwłaszcza ta część. No już teraz tutaj spada, ale to już jest ponad godzinę, nie? Także <laughs> ja mam takie włosy właśnie. A żeby ich nie poprawiać, żeby nie denerwowało to mnie, żeby nie denerwowało to Was, no to właśnie zaczęłam tego używać. Tu jest 200 ml, jeszcze trochę mi zostało, ale chyba nie jakoś dużo. Wydaje mi się, że to nie jest bardzo wydajne, ale ja tego walę też strasznie dużo na włosy. To ma bardzo delikatny zapach, absolutnie nie ma jakichś takich chemicznych zapachów w stylu właśnie lakier do włosów, czy jakichś takich nieprzyjemnych zapachów jak te szampony suche. Taki Bardzo miły, delikatny zapaszek i jego rzeczywiście na tych włosach trochę czuć i no, dla mnie to jest minus. Ja bym wolała, żeby to w ogóle zapachu nie miało, no ale tak się chyba nie da. To jest for fine or flat hair. To ma być spray teksturujący właśnie taki suchy, który ma dodawać objętości, ale tak jak mówię, on rzeczywiście, jego można trochę na objętość użyć, ale przede wszystkim dla mnie jest takim fajnym utrwalaczem do włosów. 18 zł, kupiłam to w TK Maxie, ale znalazłam już na Flakoni, na chyba Look Fantasticu, no w różnych miejscach można to kupić za około 40 zł i wydaje mi się, że do tego wrócę. Jeszcze mam do zużycia jeden, taki właśnie też dodający objętości, volumizing spray chyba z Moroccan Oil, który kiedyś tam kupiłam, więc jak zużyję to, to tamtego będę używać, ale to jest, mam 41 lat, słuchajcie, skończyłam w tym roku 41 lat i to jest jakby pierwszy raz, kiedy ja używam takich kosmetyków. Ja nie mówię, że gdzieś na jakiejś imprezie jakaś fryzjerka mnie nie spsikała lakierem czy coś takiego, nie. Ale kiedy sama z własnej woli jakby używam czegoś takiego. Ja całe życie nie używałam takich rzeczy, bo no jakoś nie. W dalszym ciągu mam trochę, że mnie to brzydzi, słuchajcie. <laughs> Wiem, to jest dziwne. Ale ja myję włosy co 2 dni. I pierwszego dnia, jakby po umyciu rano, ja tego nie użyję. Bo ja nie chcę po prostu. Ale drugiego dnia, jak wiem już, że następnego dnia rano będę myła włosy, to tego użyję i prześpię tę noc w tym. Ja nie myję włosów wieczorem, bo mycie włosów wieczorem po prostu moim włosom nie służy. Włosy powinny wyschnąć, włosy powinny, jakby łuska się powinna domknąć, dlatego ja myję rano. I jestem w stanie wytrzymać, mam taką poduszkę, że ona ma, jakby poszewka ma dwa kolory. Z jednej strony jest szary, z drugiej jest biały. I szara strona to jest strona, kiedy na przykład kładę się właśnie z tym na włosach. A biała strona to jest ta <laughs> czysta strona, wiem, to jest dziwne. Takie kombinowanie, no łatwiej by było, jakbym umyła włosy wieczorem. Ja wiem, ale ja tego po prostu nie zrobię. Raz, że mi się nie chce wieczorem, bo przy moich włosach to jest, no, z godzinę to wszystko zajmuje. Sama pielęgnacja. I no nie. I jest to dla mnie trochę takie obleśne. Nie wyobrażam sobie, jak można używać na co dzień lakieru i na przykład nie myć codziennie głowy, nie zmywać tego. I takie trochę jest obleśne, ale ten kosmetyk akurat nie daje mi takiego uczucia, że to jest taki straszny syf po prostu na tych włosach. Tak, także jak coś, to bardzo fajny i Wam polecam. Tak, zdecydowanie. To jest moje takie odkrycie. Lecimy dalej. Co Wam pokazałam? To Wam pokazałam, to Wam pokazałam. I jeszcze jedna rzecz do włosów. Słuchajcie, BasicLab odżywka. Tu jest takie mniejsze opakowanie 100 ml. Ja ją dostałam jako gratis do jakiegoś zamówienia. Lekkość i miękkość. Odżywka nawilżająca, humektanty 3 kropeczki, emolienty 2 kropeczki. I to jest w ogóle szokująca dla mnie odżywka. Jest bardzo, bardzo dobra, powiem Wam. Bo to jest odżywka, która jakby dodaje moim włosom objętości, w ogóle ich nie przeciąża I tak jakby ich jest więcej, one są chyba dobrze nawilżone. Ja w ogóle nie wiem, bo moje włosy najbardziej lubią proteiny, one nie lubią humektantów, a tutaj są jakieś takie humektanty zastosowane, że te włosy ani nie są spuszone za bardzo, ani nie są za bardzo oklapnięte, bo u mnie to robią humektanty. Albo mi strasznie puszą, robią takie suche siano, albo właśnie włosy są ciężkie, przyklapnięte, przetłuszczone, takie niemalże i tak dalej. A tu jest jakieś takie połączenie humektantów, które właśnie jakby trochę dodają tego boostu i emolientów, które jednak wszystko trzymają w ryzach. Pierwszy dzień, jak myję rano włosy i nakładam tę odżywkę, to ich jest rzeczywiście dużo. Może są tak troszkę spuszone, ale to nie jest taki chamski suchy puch, jak czasami po humektantach. Po prostu jest ich jakoś tak więcej, nie? A na drugi dzień po tej odżywce włosy, właściwie jeszcze w pierwszy dzień, jak już się te po paru godzinach łuski włosa podomykają, to włosy zaczynają być też bardzo lśniące, takie ładne. I na drugi dzień też wyglądają fajnie, świeżo, więc bardzo lubię, wrócę chętnie do tej odżywki nawilżającej. To jest chyba pierwsza odżywka taka nawilżająca, która u mnie tak dobrze się sprawdziła, więc wielkie, wielkie love, zdecydowanie. Także taka, czy coś tutaj jest? Odżywkę nałóż na umyte, wilgotne włosy. No tak. Aplikuj równomiernie na łodydze włosa, zachowując odstęp od skóry głowy. To ja Wam mogę powiedzieć, że ona absolutnie nic złego w skórę głowy nie robi, ponieważ jak ja nakładam odżywkę, to robię to nad wanną, głową w dół i moje włosy, te, które są tutaj od spodu, one się najbardziej plączą, więc ja muszę sobie przejechać po tyle głowy, po tych włosach tam odżywką, żeby móc je rozczesać po prostu dobrze, żeby ich nie szarpać, nie wyrywać. I tak jakby siłą rzeczy jak nakładam nawet niewiele, no to później jak spłukuję, to razem z wodą ta odżywka skóry głowy dotyka, krzywdy mi nie robi, absolutnie nie sprawia, że skóra głowy jest jakaś swędząca, obciążona, żeby coś tam się działo, nie. Bardzo fajna, bardzo delikatny zapach, bardzo przyjemny, bardzo przyjemny, delikatny zapach. No tu Wam pokażę taki syfny dzióbek może. Tu mam jeszcze gdzieś może na jedno użycie. Także świetna odżywka. Świetna. Nawet powiedziałabym, że kurczę, bo tak używałam sobie na zmianę tej i tej, którą tak bardzo lubię, z Mavavo. I nawet powiedziałabym, że na drugi dzień po tej lepiej włosy wyglądają, bo ta z Mavavo jest świetna, ja ją kocham, to jest taka wygładzająca, soothing chyba, czy coś takiego ona się nazywa, czy smoothing, czy coś w tym stylu i ona jest świetna. Natomiast przy tej włosy są jakby... Nie, że tamta sprawia, że są nieświeże, nie zrozumcie mnie źle, bo nie sprawia, ale ta sprawia, że one są dłużej lekkie i takie właśnie wsz. No tu jest lekkość i miękkość, no daje to ta odżywka, także świetna jest po prostu. Na pewno ją kupię w którymś momencie.
Teraz tak, teraz kolejna rzecz, to mnie zszokowało. Nie wiem, czy pamiętacie, chyba na Instagramie Wam wrzucałam, gdzieś tam w każdym razie. Swego czasu Kopalnia Zdrowia to jest taka drogeria z naturalnymi kosmetykami w Krakowie. Oni mieli coś takiego, że na Placu Żydowskim, na Kazimierzu są takie stragany i oni tam sobie kiedyś stali, można było wygrać nagrody i tak dalej, zakręcić takim kołem. To jeszcze w lecie, byłam tam z przyjaciółką i właśnie dostałam wtedy dwa dezodoranciki, wygrałam tak jakby mini, mini dezodoranciki od mydlarni Cztery Szpaki. Jeden dałam Ani, bo ona mi dała SPF-a, którego nie chciała, ona chciała, znaczy nie chciała też dezodoranciku, <laughs> a jej wcisnęłam. I mam tutaj coś takiego. Ja tego nie używałam jeszcze bardzo dużo razy, powiedzmy, że z 8. I to jest taka bardzo wstępna recenzja. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale to jest genialne, słuchajcie. Najlepszy naturalny dezodorant w kremie, w ogóle naturalny dezodorant, jakiego używałam. Tu mam akurat tylko 15 ml, ale to jest tydzień ponad używania, tego się bardzo niedużo daje i tego jest jeszcze tyle. I zapach, który tutaj mam, to jest eukaliptus cytrynowy z ziemią okrzemkową. Z ziemią okrzemkową, tak. Bardzo fajny, taki, trochę mi się z trawą cytrynową właśnie zapach kojarzy, ale nie do końca. I to jest taka pasta. On jest chyba na bazie sody, tak mi się wydaje, natomiast składu to już na pewno nie przeczytam. Natomiast to jest dezodorant, który w ogóle jakby, niby to jest tylko dezodorant, więc nie ma działania antyperspiracyjnego, a on sprawia, że nie dość, że przez kilka godzin pachy ładnie pachną, tak jakby jak sobie powącham pachę, no bo trzeba to przetestować jakoś było, nie? Więc sobie wąchałam te pachy, to ja cały czas czułam zapach tego dezodorantu absolutnie przez cały dzień, ani odrobinki nieprzyjemnego zapachu potu. I co więcej, właśnie pachy się nie pocą praktycznie, tak jak przy antyperspirancie. A jest to tylko dezodorant. Tak jak mówię, to jest wstępna moja recenzja, bo taką pełną Wam dam w jakimś denku, jak zużyję całe opakowanie. Teraz jak są te pogody nawet takie cieplejsze, to i tak to się sprawdza. Więc ja mam do zużycia z Yorkaya jeszcze dezodorant właśnie taki naturalny. Teraz go na zimę, że tak powiem, zostawiłam i będę go używać jesienią i zimą, jak się zrobi chłodniej. Ale on jest taki niby spoko, ale nie do końca. A tu tak jakby wydaje mi się, że ten jest dużo lepszy. Wącham cały czas, bo jest bardzo przyjemny po prostu. Ten zapach jest taki fajny, świeży, taki idealny pod paszkę <laughs> po prostu. Także ciekawa jestem, czy używałyście. Bardzo jestem ciekawa, jeżeli tak, to dajcie znać, jak się u Was sprawdziły te dezodoranty. No bo dla mnie, tak jak mówię, no to jest...
Jakby tu Your Kaya jest gdzieś tutaj, a szpaki są tutaj. Zresztą ja bardzo lubię kosmetyki od Czterech Szpaków, bardzo lubię ogólnie, ale tutaj jakby nie filtrowałam tego, bo ja nie lubię dezodorantów, więc było takie status quo. Dobra. I ostatnia rzecz na dziś to jest jedna rzecz. Jeszcze myślałam, żeby tutaj jedną rzecz wrzucić Wam do tego filmu. Taką kosmetyczną, ale może jeszcze troszeczkę dłużej jej poużywam i wtedy Wam powiem. No tak, tak mi się wydaje, że jeszcze potestuję. Dobra. Kaleidos. No to się nie mogło znaleźć. To się nie mogło nie znaleźć w ulubieńcach, przepraszam. Kaleidos to jest marka chińska chyba. Czekajcie. A, tu jest. I to jest eyeliner. Kredka taka po prostu. Używałam tego jako pomadkę, używałam jako eyelinera, tak Wam pokażę, bo tutaj oczywiście mi się złamało. Ona jest bardzo miękka, bardzo trzeba uważać i jak właśnie kiedyś na usta używałam, to po prostu się połamała. To są multichromowe kredki, ale to są najpiękniejsze multichromy ever. Spójrzcie na to. Ten błysk jest intensywny, on jest wielowymiarowy. Tutaj to nie jest tak, że to są dwa kolory, to nie są duochromy. Tu macie czerwony, fioletowy, turkusowy, niebieski, żółty, zielony. Tutaj jest tego mnóstwo i ja już Wam to pokazywałam. Można te kredki kupić na YesStyle'u i ja sobie na pewno kupię po prostu jeszcze jakieś inne kolory. Używałam na oczy, używałam na usta, dziwnie to na ustach wyglądało, ale też można, bo czemu nie? To są w ogóle kosmetyki zastygające, bardzo trwałe. To jest bardzo, bardzo trwałe. Jak szukacie czegoś takiego właśnie, żeby jakiś akcencik sobie dodać, żeby kreskę pociągnąć, czy nawet na usta właśnie, czy nawet do jakiegoś makijażu ciała gdzieś. Teraz już nie jest etap festiwali może, ale to jest coś genialnego. Proszę już. Widzicie? Ciekawa jestem, czy się... A, troszkę się ściera, bo jeszcze może nie wyschło do końca. Ale na oczach to jest hipertrwałe po prostu. Coś pięknego. Także to jest ostatnia rzecz, którą chciałam Wam dzisiaj tutaj pokazać. Ja może nie robię takiego makijażu, wiecie, jak, nie wiem, Red Lipstick Monster czy Red My Lips Art. Wiadomo, że nie, chociaż chciałabym. Chciałabym, ale nigdy nie mam czasu. Chciałabym sobie tak siąść i sama się pobawić i zrobić taki jakiś bardzo rozbudowany makijaż. Nie wiem, co mnie powstrzymuje właściwie. Czas chyba najbardziej. Ale no wiecie, że ja jestem totalną sroką, także ta kredka to jest coś fajnego, to jest coś super fajnego nawet. Ja mam odcień Tourmaline, on jest chyba najładniejszy, on jest chyba najbardziej wielowymiarowy, także jak szukacie czegoś takiego, to zdecydowanie polecam. Oni mają też w ogóle takie multichromowe rozświetlacze, tylko gdzieś to widziałam i później jakoś mi zginęło, nie wiem, które to są dokładnie, ale są multichromowe też rozświetlacze do twarzy.
I chyba w płynie też jakieś takie multichromowe. No po prostu crazy, totalnie crazy. To są jedne z najpiękniejszych multichromów na świecie. Około 18 dolarów kosztuje ta kredka, więc tania też nie jest jakoś wielce, ale cudo, po prostu cudo. Pokazywałam Wam ją jakiś czas temu w holu zakupowym, ona jest w projekcie Zero też. Powolutku sobie ją będę zużywać właśnie na różne sposoby. Świetna, świetna rzecz. Jeżeli używałyście, to dajcie znać, jak Wam się sprawdzały. A jeżeli nie, to mogę Wam powiedzieć, bo mam porównanie do różnych multichromów, że na przykład cienie te w płynie od Nataszy Denony, je też mam, takie multichromowe właśnie, to powiem tak, to chyba bardziej błyszczy. To jest chyba bardziej wielowymiarowe jeszcze, a chyba też tańsze. Także to by było na tyle. Wszystkich ulubieńców Wam pokazałam. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas, że film się Wam podobał, że było po prostu miło coś tam posłuchać. Możecie mi napisać w komentarzach, chętnie poczytam o Waszych ulubieńcach, Waszych odkryciach, jeżeli takowe miałyście w ostatnim miesiącu i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!